W Novus Ordo jest troszeczkę jak z komunizmem, że dzielnie walczy z problemami, które normalnie by nigdy nie istniały, więc na szczęście nie muszę się martwić ani komunią na rękę, ani nawet tym, kto jest Żyd, a kto mason. Zapewne wyznawałem coś, co można teraz określić katolicyzmem rabinicznym, czyli jest sobie katolicyzm i jest moja własna, że tak powiem, jego wersja. I to jest niestety taki katolicyzm, który jest obecnie szeroko rozpowszechniony i pewnie najliczniejszy związek wyznaniowy w Polsce. Czyli mam swoją filozofię i nawet jeżeli posiadam jakąś matrycę, to również patrzę na to, tutaj ja jestem tą najwyższą instancją mówiącą, co przyjmuję, a czego nie przyjmuję. Cóż, no nie no, jako black metalowiec uważałem się za osobę wierzącą. Nie byłem żadnym parasatanistą. W ogóle satanistów w tym świecie nie jest za wiele. Nie mówię, że ich nie ma, ale wbrew pozorom wcale niezbyt wielu. To jest przede wszystkim konwencja artystyczna, przynajmniej tak to traktowałem. To, że konwencja artystyczna również sama w sobie może być zła i sama w sobie może być grzeszna, to jest jedno, ale mało kto w tym świecie, w tej branży metalowej, a poznałem też ludzi takich, powiedzmy sobie, nawet współpracowałem w projektach z ludźmi gdzieś tam klasy ogólnopolskiej czy nawet światowej, więc trochę środowiska poznałem. Oni nie traktują tego poważnie. To jest jakaś taka gra poza. Black metal na przykład również nie polega na satanizmie przede wszystkim. Czy są kapele typowo satanistyczne, które mają teksty satanistyczne, ale to jest coś, czego ludzie gdzieś tam spoza tej branży nie rozumieją, że fundamentem black metalu jest Tolkien, to jest fantastyka. To stamtąd są inspiracje, to stamtąd są pomysły na teksty, które również gdzieś tam w moich zespołach były. Oczywiście tą Tolkienem, tym bardziej oczywiście mrocznym, który jest tam również zarysowany, ten mroczny świat Tolkiena. Ale owszem, także satanizm nie jest absolutnie gdzieś na pierwszym planie w tym wszystkim. Na przykład polski black metal ma taką specyfikę, że jest taki bardziej filozoficzny, nihilistyczny, tak bym to określił. Co oczywiście w praktyce prowadzi do satanizmu, to trzeba sobie jasno powiedzieć, ale tam nie ma takiego deklaratywnego satanizmu. To jest ewentualnie jakieś takie podwórkowe rzeczy, ale to też niewielu. Większość ludzi z tego środowiska, dla nich to jest zabawa. No ja też na przykład dla zabawy miałem tak zwany corpse paint, czyli te takie powiedzmy malunki na twarzy, tak? Black metalowe, w których się występowało. Kreacja artystyczna, po prostu. I niestety to jest ten problem, że wszystko można wytłumaczyć w ten sposób i kiedy próbuje się osobę z tego środowiska przekonać, to mówi, no dobrze, ale ja tego nie traktuję poważnie przecież. To znaczy właśnie, bo jeżeli szatan nie ma poczucia humoru, to właśnie to jest, można powiedzieć, że to jest konwencja artystyczna, można powiedzieć, że nie mam nic złego na myśli, ale to samo w sobie jest złe przecież.
Dlaczego?
Więc czy no trudno tak naprawdę, no musielibyśmy się tak naprawdę cofnąć tutaj do rzeczy fundamentalnych, tak? Czyli jeżeli mamy kapelę, która gdzieś tam w swoich logotypach i tak dalej, tak, ma odwrócone krzyże, pentagramy, tak? I my nosimy na przykład taką koszulkę, słuchamy takiej płyty i to nam nie przeszkadza, to myślę, że każda zdrowa teologia moralna jasno by powiedziała, że to jest grzech ciężki sam w sobie, tak? Ja na przykład w moich projektach muzycznych nigdy nie obrażałem Pana Boga. Nigdy nie obrażałem Kościoła. W żadnym. To był w zasadzie pierwszy warunek współpracy muzycznej ze mną. Taki warunek nienegocjowalny. Ja na przykład w warstwy tekstowe za wiele nie wchodziłem. Nie angażowałem się w to, ja byłem instrumentalistą, ale jasno powiedziałem, jeżeli nie ma na te tematy, jeżeli nie ma nic o Panu Bogu, jeżeli nie ma nic na Kościół, proszę bardzo, możesz sobie tam śpiewać co chcesz. Ale sam fakt, że ta konwencja nie przeszkadza, że te zespoły, które akurat nie miały takiego podejścia, które ja miałem wtedy, nawet takiego nie mieli, to samo tkwienie w tym środowisku jest rzeczą grzeszną, złą, niewłaściwą. I na pewno jest zagrożeniem duchowym. Na pewno. Tu też no nie chcę jakoś bardzo, że tak powiem, się wgłębiać w kwestie zagrożeń duchowych i koncentrować to tylko i wyłącznie na świecie metalu, który akurat znam dobrze, ale no, nawet będąc w ramach muzyki, to możemy bardzo wiele różnych konwencji artystycznych, tak powiem, tutaj przywołać, które są również że tak powiem, nie są Boże i są z racji tego zagrożeniem duchowym, prawda? Więc też nie chcę tutaj tych wątków takich, powiedzmy sobie, że tutaj mówimy tylko o zagrożeniach duchowych, ale tak, to samo w sobie jest złe. Jeżeli ktoś, bo ja też znam takich ludzi, którzy uważają się za katolików, nawet wśród katolików tradycji, to mnie najbardziej martwi, są katolicy tradycji, którzy, że tak powiem, trzymają się w pewnych konwencjach muzycznych nadal. I nie widzą w tym, że tak powiem, nic złego.